Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie na tym kanale. O, proszę bardzo. Bardzo się bawi butelką. Muszę cię na chwilę zabrać. Ale patrzcie, tu sobie siedzi. Dzień dobry, ojeju, dzień dobry. On otworzy z nami kalendarz. Oj. Chcesz z nami kalendarz otwierać? Chodź. Mamy go. Tak. No ten jest twój, no. Tylko się otwieramy tutaj, jeszcze mam okienko. Ósme. To jest z jego kalendarza. Czujesz, co to jest? Czujesz, co? Czekajcie, otworzymy. O Jezu, jak on to czuje. Poczekaj, poczekaj. Mamy tutaj smaczki. Jednego ci dam. Dobra. Czekaj. Zmykaj na dół. O, pięknie. Dobra. Resztę odkładam. <clears throat> I teraz kalendarz od Agnieszki. Może być. A właśnie czapa. Czapa. Pójdzie. 8. 8 duże, fajne pewnie będzie. Ja już powiem tylko. Cichutko. Już zostałeś. Tu mamy odżywkę do włosów z Isany. Zobaczymy, czy będzie fajna. Zobaczymy, jak pachnie też. Ładnie pachnie. Oj. <laughs> Wycisnęłam sobie na nos i to no, trudno. Dobra, jakoś się zamknie. Ale spoko. I tutaj, patrzcie. Tutaj mam takie pudło, gdzie gromadzę rzeczy z kalendarzy. Oprócz oczywiście słodyczy, smaczków, takich herbatek, jest takich rzeczy. I tu mam szpatułkę dla koni, maseczkę, bombkę, <laughs> pianka, odżywka i maska. I właśnie tutaj mam odżywkę. I tu mam... Oj. I tu mam kolejną odżywkę. Więc fajnie do kolekcji. To się bardzo cieszę, ale o właśnie, muszę ją jeszcze wyjąć do podsumowania. Zapomniałam. Ale git. Jest fajne. Fajne okienko, fajne. Czy coś jeszcze tu jest? Chyba nie. Nie. Dobra. Teraz czekoladkowy.
8, 8, 8, 8. Dzisiaj taki dzwonek. Okej. Teraz od Klaudii. Po długim poszukiwaniu znalazłam ósemkę. Taka malutka. Zobaczymy. Spadło mi. Ale tu mamy lakier. Taki. O, nie mogę otworzyć, czekajcie. O. Taki jakby perłowy z drobinkami różu. Okej. Z Miss Sporty. Ej, fajny. Rzadko maluję paznokcie, ale przyda się. Jest good, good. I ósemka. O, tutaj moja popisana ręka, dobra, nieważne. Dzisiaj czarna herbata brzoskwiniowa. I tutaj zaplanuj. Baduś, cicho. Buddy. Buddy, cicho. Zaplanuj przedświąteczny czas z bliskimi i zrób wspólne zdjęcia. Uwiecznij tą wyjątkową chwilę, by wracać do nich i cieszyć się nimi w przeszłości. Git. I podsumowanie. Dzisiaj najlepsza oczywiście odżywka. I to jeszcze taka duża, fajna, ile ona ma? 300 ml. Super jest. Reszta też jest spoko, ale nie jakiś wow, więc no. Ale to najlepsze dzisiaj. To. To już na tyle w tym vlogmasie. Dzisiaj taki krótki vlogmas, bo no nie mam co dzisiaj robić. Jutro będę może u koni, więc wtedy Wam coś nagram. Ale dzisiaj to już na tyle. Pa!